Cześć i czołem, serwus, witam w 12. historycznym odcinku Zabytexu, odcinku zatytułowanym ZETO, czyli Zakłady Elektronicznej Techniki Obliczeniowej. Jak część z Was się już pewnie domyśla, jesteśmy we Wrocławiu na ulicy Ofiar Oświęcimskich, gdzie znajduje się właśnie budynek Zakładów Elektronicznej Techniki Obliczeniowej. I będzie to odcinek nietypowy, bo to będzie taki odcinek troszeczkę na granicy historii architektury i techniki. No ale z racji tego, że ja głównie zajmuję się techniką, to chciałbym się w tym odcinku właśnie skoncentrować na tym technicznym aspekcie tego wyjątkowego obiektu. I w tym miejscu chciałem też serdecznie podziękować Muzeum Architektury we Wrocławiu, które udostępniło archiwalia, rysunki i historyczne zdjęcia tego zakładu, które mam nadzieję ubogacą ten odcinek i pokażą Wam, jak ten budynek wyglądał w czasach swojej świetności, w czasach, kiedy funkcjonował. Także serdecznie zapraszam na 12. odcinek Zabytexu pod tytułem ZETO. Historia ZETO zaczyna się w styczniu 1964 roku. 22 stycznia na posiedzeniu Komitetu Stałego Rady Ministrów rząd pod przewodnictwem ówczesnego premiera Józefa Cyrankiewicza podjął uchwałę o powołaniu pełnomocnika rządu do spraw elektronicznej techniki obliczeniowej. I teraz po co ten rzecznik został powołany? I tutaj posłużę się cytatem z tej uchwały. On został powołany do planowania i operatywnego koordynowania rozwoju elektronicznej techniki obliczeniowej z uwagi na ważność jej zastosowań we wszystkich dziedzinach gospodarki narodowej. Pierwszym ZETO powołanym na mocy tej uchwały były Zakłady Elektronicznej Techniki Obliczeniowej w Warszawie. To stało się już w październiku 1964 roku. Drugim zakładem ZETO powołanym na mocy właśnie tej uchwały były zakłady we Wrocławiu, co stało się w grudniu 1964 roku. Zgodnie z brzmieniem uchwały zakres działań pełnomocnika obejmował całokształt zagadnień dotyczących elektronicznej techniki obliczeniowej i obejmował sprawy maszyn, ich konstrukcji, badań, produkcji oraz zastosowań elektronicznej techniki obliczeniowej. Kompetencje obejmowały również organizowanie i prowadzenie międzyresortowych, terenowych ośrodków obliczeniowych świadczących odpłatne usługi w zakresie przetwarzania danych dla jednostek gospodarki uspołecznionej. Pierwsza siedziba ZETO we Wrocławiu znajdowała się na pierwszym piętrze przedwojennej kamienicy przy ulicy Świdnickiej 28. Pierwszą elektroniczną maszyną obliczeniową wykorzystywaną przez zakład był radziecki komputer Mińsk 22.
Plan rozwoju elektronicznej techniki obliczeniowej w Polsce zakładał budowę sieci, w skład której wchodziłyby zakłady przemysłowe, ośrodki akademickie i centra przetwarzania danych, w których gromadzono by, przetwarzano i wysyłano dane na skalę ciężką w tym czasie do wyobrażenia. Realizacja tej ambitnej wizji wymagała także odpowiedniego zaplecza, którego piętro przedwojennej kamienicy nie mogło zapewnić. ZETO we Wrocławiu potrzebowało nowej siedziby. Zakłady ZETO we Wrocławiu zdecydowano zlokalizować się w ścisłym centrum miasta, przy ulicy Ofiar Oświęcimskich, na odcinku pomiędzy Placem Solnym a ulicą Świdnicką. Przed wojną w tym miejscu przebiegała tędy ulica Świętej Doroty, która łączyła Plac Franciszkański z rynkiem Starego Miasta. Po wojnie, ze względu na różne decyzje konserwatorskie, zdecydowano się tej ulicy nie odbudowywać. Znajdowała się tutaj duża, pusta i właściwie ostatnia taka działka we Wrocławiu. No i zapadła decyzja, żeby to ZETO właśnie tutaj zlokalizować. Trzykondygnacyjny budynek wybudowano w technologii szkieletowej z wykorzystaniem prefabrykatów żelbetonowych, co umożliwiało elastyczne kształtowanie wnętrz. Na wyższych kondygnacjach zastosowano ściany o konstrukcji warstwowej. Przykrycie stanowi stropodach z płyt żużlobetonowych nachylony pod niewielkim kątem w stronę patio. Całość bryły została wpisana w siatkę o wymiarach 6 na 6 modułów. Wyjątkiem od tej idealnej formy kwadratu było wydłużenie dwóch skrajnych, wschodnich rzędów, które osiągnęły szerokość 7,65 metra, nadając rzutowi budynku kształt prostokąta. W geometrycznym centrum siatki zlokalizowano kwadratowe patio zajmujące powierzchnię czterech modułów. Ten kompozycyjny rygor jest konsekwentnie podkreślany przez filary o kwadratowej podstawie. Nadają one obiektowi logiczny, powtarzalny rytm, a jednocześnie służą jako punkty konstrukcyjne do elastycznego wydzielania pomieszczeń za pomocą łatwych w demontażu ścianek. Fasady zewnętrzne w znacznej mierze wypełniono przeszkleniami, które wsparto na niskich ściankach. Pokryto je czarną lub czarno-białą ceramiką, tworzącą charakterystyczny, horyzontalny motyw wizualny, który niemal owijał się wokół elewacji. Nadrzędnym celem, jaki przyświecał architektom, było stworzenie transparentnej, dobrze doświetlonej przestrzeni. Najważniejszym pomieszczeniem w ZETO była zlokalizowana na parterze sala EMC, czyli elektronicznych maszyn cyfrowych. Była to sala o powierzchni 370 m2. Właśnie z uwagi na tę salę i konieczność uzyskania niezbędnej powierzchni, część modułów rozszerzono do nieco ponad 7 metrów. Sala EMC stanowiła też wyzwanie projektowe i technologiczne. Pomieszczenie, w którym miały być użytkowane mózgi elektronowe, musiało spełnić bardzo rygorystyczne wymagania techniczne. Urządzenia wymagały stałej temperatury, odpowiedniej wilgotności powietrza i bezpyłowej atmosfery. W związku z tym cała sala wyposażona została w podłogę techniczną, pod którą poprowadzono instalacje zasilające i komunikujące urządzenia, a także zastosowano podwieszany sufit.
Tą specyficzną, bezpyłową atmosferę o stałej temperaturze w budynku ZETO dla pracujących tutaj elektronicznych maszyn obliczeniowych zapewniała nowoczesna instalacja klimatyzacyjna, którą tutaj zbudowano. W tym miejscu warto zaznaczyć, że była to prawdopodobnie jedna z pierwszych instalacji klimatyzacyjnych, które zostały zaprojektowane i zbudowane w Polsce. Dzisiaj wciąż na budynku ZETO widać relikty tej instalacji klimatyzacyjnej w postaci nawiewów znajdujących się w oknach i tutaj jeden z takich nawiewów widoczny jest tam za mną na drugim planie. Drugim ważnym elementem, który zapewniał tą izolację i pozwalał utrzymywać tą stałą temperaturę i ograniczał dostęp pyłów z zewnątrz, były okna. Okna w aluminiowych ramach wyposażone w podwójne szyby, które dodatkowo w środku zostały wypełnione ozonem. Sala EMC została zlokalizowana na parterze z dwóch powodów. Pierwszy powód miał charakter techniczny. Moduły ówczesnych komputerów ważyły nawet 300 kg, a ciężar całego zestawu wyrażano w tonach. Drugim powodem była chęć demonstrowania technologii. Duże okna na parterze dawały możliwość obserwowania komputerów w czasie pracy, także po zmroku. Zakłady ZETO realizowały zlecenia obliczeniowe dla największych wrocławskich zakładów przemysłowych, dla wrocławskiego Zrębu, producenta maszyn i urządzeń dźwigowych, czy dla wrocławskiej Fadromy produkującej maszyny i urządzenia budowlane. Te zlecenia obliczeniowe obejmowały na przykład analizy stanów magazynowych, co miało usprawnić zarządzanie zasobami, a w konsekwencji produkcją, czy na przykład dokonywano obliczeń wytrzymałościowych maszyn czy ich elementów. Projekt ZETO opracowany został przez power couple wrocławskiej architektury Annę i Jerzego Tarnawskich, zawodowo związanych z Miastoprojektem, państwowym przedsiębiorstwem projektowym, które odpowiedzialne było m.in. za odbudowę powojennego Wrocławia. Do ich najważniejszych realizacji, oprócz ZETO, należała zabudowa ulicy Świdnickiej w pobliżu rynku, dawny Plac Młodzieżowy, zabudowa placu Nowy Targ czy doskonale wszystkim znane Centrum Medyczne Dolmed przy placu Strzegomskim. No i dopłynęliśmy do końca 12. historycznego odcinku Zabytexu, odcinku pod tytułem ZETO. I w tym miejscu, myślę, wypadałoby zadać sobie pytanie i spróbować na nie odpowiedzieć, czy ZETO jest zabytkiem techniki. I ja odpowiem w ten sposób, że na pewno nie jest tylko zabytkiem architektury. W tym wypadku ta architektura, ta forma w całości podporządkowana jest tej pierwotnej funkcji, a tą pierwotną funkcją było przechowywanie i wykorzystywanie w tym miejscu ultranowoczesnych, high-techowych, elektronicznych maszyn obliczeniowych. I w tym fragmencie odcinka, w którym przyglądaliśmy się konstrukcji, budowie tego miejsca, tego budynku, było to, wydaje mi się, świetnie widoczne. I wciąż dzisiaj, pomimo tego, że budynek jest opuszczony i na pewno nie znajdują się w nim żadne elektroniczne maszyny On jest nośnikiem wiedzy na temat właśnie tych dawnych technologii obliczeniowych. I to jest także widoczne w różnego rodzaju dekoracjach, tak jak w tej rzeźbie, która tutaj za mną się znajduje. Ja sobie troszkę o tych ceramicznych krążkach, o tej właśnie rzeźbie troszkę czytałem i próbowałem znaleźć jakieś informacje, co to tak naprawdę jest. I takie informacje, na które natrafiłem, to na przykład, że jest to jakieś wyobrażenie izolatorów, albo gdzieś w internecie znalazłem informację, że tu chyba chodzi o jakieś PRL-owskie lampy. Natomiast z całą pewnością nie. Ja tutaj w tej super torbie ZETO, którą kiedyś, dawno temu kupiłem w Muzeum Architektury, mam taśmę magnetyczną, czyli nośnik danych pochodzący z okresu, kiedy wykorzystywane właśnie były tutaj komputery Mińsk czy Odra. I teraz jak weźmiemy tą taśmę magnetyczną i przyłożymy ją tutaj do tego krążka, to mamy perfekcyjne dopasowanie. To idealnie do siebie pasuje, więc wydaje mi się, że artysta plastyk, który zaprojektował tą ścianę, inspirował się magnetycznymi nośnikami danych. Jaka jest przyszłość ZETO? Tego naprawdę nie wie nikt, dlatego że budynek od jakiegoś czasu znajduje się w rękach firmy HEA Development, która jakby publicznie nie ogłosiła żadnych planów związanych z tym budynkiem, natomiast na tym etapie niszczeje. W tej chwili nie ma tutaj już żadnych najemców, do budynku nie da się wejść. Także ja na pewno <laughs> będę monitorował to, co z tym budynkiem się dzieje i Was też do tego zachęcam. Widzimy się w 13. historycznym odcinku Zabytexu już niedługo. Także dziękuję serdecznie za uwagę tym wszystkim, którzy dopłynęli ze mną do tego miejsca. Do zobaczenia. Miejcie się pięknie, bajkowe stwory.